Yo, you got, you got the Ayas there. Why you not ask Ayas? Ene? Ayas, ene? Ene? Zobaczcie, jak on wygląda, gość. Jakby w niego piorun trzasnął. Jeździ dzikiej kozy. <laughs> Nawet piorun się śmieje z tego, kurde. Jak przyjdzie ten set, to pokażę, nagram wam oczywiście film, jak ja to zrobię. On przyjdzie za kilka dni, także na razie biorę to, trochę ogarnę, trochę posprzątam. To może tutaj sobie leżeć. Timing kit, może tutaj sobie ten, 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 ten. Okej. Niech on sobie tu leży. Ech, wszystkie śrubki tutaj i na razie ja ten silnik, słuchajcie, zostawiam. Dopóki nie przyjdzie ten zestaw naprawczy, to niestety musi leżeć i czekać na swoją kolej. Jak źle to robię, to zapraszam tutaj do kontaktu. Zawsze można sobie podpowiedzieć coś, coś nie coś, tak? Do czego oczywiście zapraszam. Ostatnio szata mi, czarny szata mi pomógł. Jak najbardziej w otwarciu maski. Nie miałem takiego przypadku wcześniej. Nie wiedziałem, jak się za to zabrać. Ojku. Także wystąpili, udział wzięli. Czytała czugówna. <laughs> Zapraszamy. Co ty, kurwa, ty, ty. Trochę tutaj te narzędzia sobie posprzątamy. I to zostawiamy. Przesunę tylko to wszystko na boczek, żeby nikomu nie bardzo nie przeszkadzało.
Gary, bro, I need the tool from it from you, you know, to open the tractor.
So what?
Eh?
So what?
Can I take?
<laughs> No, I don't have key.
You have the tool, you know.
I have the tool, but I don't have the key.
You just open it in the morning.
Yeah?
Carry all your papers.
To jest stupid.
Take.
Tires, brake pads, discs on that car, yeah? The copy your size is
A to jest narzędzie do...
Really? This one?
No, check. Do odkręcania tych innerów. Bardzo popularne teraz jest. Kiedyś się człowiek mordował żabą, nie żabą, żeby to poodkręcać, kurczę. Dobra, słuchajcie, mogę się... Aha, no nie, no najpierw posprzątam, tak? Najpierw to ogarniemy wszystko sobie. Będziemy się powoli brali za, za rozrząd w tej Audi jeden cztery T S I. Śrubaki idą tam. Ciach. Muszę karton jeszcze wziąć od butli od gazu, żeby, żeby dzisiaj dla Michała spakować tą paczkę. Mam jakiś tam karton, ale nie wiem, czy jest duży aż tak, żeby tego towaru narzucać.
Moi, moi inżynierzy. <laughs> Ale jak widzicie, jakoś się dogadujemy. Jest godzina czwarta zaraz. No nic. Nic się nie dzieje. Dwa widelce są moje. A jednak nie, ten nie jest mój. Ja widzicie, mam ponacinane swoje e, takie widelce, jakieś takie rzeczy, żeby się nie myliło. Na ziemię. To też niepotrzebne, to niepotrzebne, to niepotrzebne. Ciach. Jedziemy. Jeszcze tylko podłogę sobie sprzątnę. O! Nelly! Nelly! This can pass as well?
Whoa.
Bro.
No one emptied the drum, have they?
No. Yeah, I need to be changed. Yeah, yeah, I change. Yeah, tell, move, move the Porsche. Yeah, it's full. No, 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 Gabriel with you.
Why not, Gabby? Why not? What you do?
I change the disc.
And the brakes, yeah? Thank you.
Yeah, I do the brakes. I help you, ty mój mały piorunie. Yeah.
I think the back one's all right.
Bring, bring the disc. Why? Why you not lift up? Fucking hell, I told you so many times. Fuck's sake.
Oh, easier for me, innit? Easier for me to get straight down, isn't it?
Bo jedne w pysk. O Jezu, będzie trzepał tym pistoletem teraz. Lift up!
One second.
Head, use the head.
Who's taking my hammer now?
Ooh. Head! Head! Brain, head. Oh. Okej, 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 okej. Lulek. Lift up! Słuchajcie, jak będziecie robić wy dla siebie na przykład taką prostą rzecz, jak wymiana klocków hamulcowych, to warto zrobić dezaktywację booster pompy i pompy A B S. Okej, that's fine.
Kurde. O, pojawia.
Look at the condition. Fuck it.
You can fix, yeah? Pakistan, they can fix everything.
Yeah, we can.
<laughs>
See this one.
Yeah, that's why I...
You know, just press it from here and it's fixed. In Pakistan, we just press it from here, ball joint here.
Very good. Yeah. W Pakistanie wszystko mogą zrobić. Ja wiem, ja sobie zdaję z tego sprawę. W Polsce też tak robili. <laughs> Kiedyś. Wszystko się naprawiało. Kurwa, mnie zmęczenie coś dopadło. Słuchajcie. Słuchajcie. Oczywiście, że ten śrubokręt nie jest do tego. Powinniście odkręcić tutaj, jak on się nazywa, odpowietrznik. I zrobić to zgodnie ze sztuką. Ja mam to akurat w dupie dzisiaj. Ja robię tak. Komuś się może spodobać to lub nie. Ja mam ochotę. No, ale powinno. Następnym razem. Wystarczy tylko jedną, tak? Odkręcić. O kurde. Co to Milwaukee? Co to za Milwaukee za... Opa! Thank you very much. Have a lovely day. Też co mnie śmieszy, wiecie co, no, że ktoś odkręci i zostawi, e, jak on się nazywa, na tym przewodzie, ludzie. Tak na chłopski rozum, no. Kurde, to, że on tak zawiśnie, myślicie, że o jemu się coś stanie? Jeżeli on pęka, to znaczy, że jest stary, że jest do wymiany. Słuchajcie, no tutaj ja nieraz już słyszałem, nieraz to ogarniałem, no dobra, niech będzie sobie wisi tak, ale no tak na chłopski rozum, panowie, pomyślcie, no czy ten przewód wytrzymuje bardzo wielkie temperatury i obciążenia, że taki kaliper, <laughs> jemu się nic nie stanie, no. Jeżeli on, on tutaj coś wam pęka, to znak jest, że on jest do wymiany lub tam ma ten samochód z osiem lat, pięć osiem lat, to ten przewód trzeba wymienić, no, no to, to tak czy nie, no. O, że po, nie powinien, e, niektórzy mi tam piszą, że on nie powinien tak przewód wisieć. Kurwa. Tam.
Piorun!
What?
What you doing?
Opening it.
Eh?
Opening.
For what? Mały mi tam pomaga. O, you won't do. Chcecie zobaczyć? Może, może mały niech, niech zrobi dla mnie y, sam. Także jeżeli wy myślicie, że w A S O czy gdziekolwiek się to robi, że to się zawiesza, czy tego, e, to możecie mnie wierzyć na słowo lub nie. To tam mają ludzie to w dupie. Tam nie pracują maszyny, tylko goście, którzy mają to w dupie, te wasze samochody. To, że tam ktoś wymyśla, kurwa, na tych internetach, że to tak się nie powinno robić i srak, no to ee, kurwa, trochę tak, trochę rozsądku i tak pomyślcie. Piorun, take this and clean.
Huh?
Take this and clean, yeah? You put them back, yeah?
Huh?
Co, hehe. You remember why they was?
I don't think so.
Clean them. Brush. I tutaj nie radzę nawalać młotkiem w tą piastę, tak? Jeżeli są miejsca jak tutaj, e, czyli na, na, na śrubkę, śrubę, śrubę e, ósemkę, czyli zazwyczaj to jest na klucz e, trzynaście, zazwyczaj, lub dwanaście, ale śruba ósemka się wkręca tam. O, ja mam tutaj takiego długaska fajnego. Tu jest na pewno klucz dwanaście z Toyoty. Jestem tego pewien. Jeżeli jest miejsce, to lepiej nie walić eee, na takie coś. O, proszę bardzo. Widzicie? Odstrzeli wam. I potem macie. Jedna strona jest ready. Czyścimy piastę, tak? A ja jadę na drugą stronę. Rozłożyć. O, ja. Mały mi tu zaczął, mówi. Piorun mnie tu zaczął. I tak samo. Śrubak. Wężyk tu powinien być, wiecie, jak ten samochód ma naprawdę najechane kupę kilometrów. Ale nie jak on jest nowy. Jak jest nowy ten samochód, to kurwa, tam się spuszczać też. Jak on ma rok czy dwa, ten samochód.
Pamiętacie, jak długo dla pioruna zeszło ostatnio? cztery godziny wymiany tych klocków? No, stara się chłopak mój. Stara się. One ready? O, cholera. Opa. Bring me that drill. Daniś. Bring me that drill. No bo mówię, co chodzi o tą grzechotkę, to tutaj nie ma o co prosić. No wiadomo, jak ten samochód ma dwadzieścia lat, to radziłbym nie, nie, nie wieszać tak tego kalipera na tym wężu, bo to e, rozpadnie się wszystko w piździec, no. Także, ale jeżeli tu chodzi o nowe samochody, to thank you. No i gra, tak? Elegancko. Ja nie daję, co chodzi o smary, jakieś coś, kopa glisy czy resztę tego dziadostwa. Nie daję po prostu, bo nie daję. Że mamy nowy zestaw. Priusów może już tak... O kurde, bo mi... A później będę szukał kluczy. Jestem ciekaw, ile mi tej baterii jeszcze zostało, słuchajcie. Ja tak nagrywam i nagrywam. A bateria nie płacze. Shimmy kit. Pamiętajcie, nie chcecie, żeby wam piszczały hamulce? Musi to być. Nowy dysk, proszę bardzo. Ciach. Gdzie jest to jarzmo? Ciach. I nie, nie myjemy. Co chodzi o, o zestaw z Toyoty, nie myjemy żadnym brake cleanerem, nie myjemy niczym.
Op, nie myjemy. Teraz tak. Te blaszki, tak jak wiemy, jak ostatnio Piorun miał e, problem, na dół idą e, same płaskie, a ze sprężynką idą do góry, żeby amortyzować ten e, klocek hamulcowy. Pach. A czemu nie myjemy na przykład tych tarcz, które są z Toyoty? Czemu? No, ktoś, ktoś mi tutaj podpowie? Nie daje też tu żadnego smaru? Żadnego. Czemu oryginalnych na przykład tych się nie myje? A? Jak ktoś zgadnie, no to, no to jest czapeczka, słuchajcie. Mam kilka czapeczek, jeżeli ktoś zgadnie, dlaczego oryginalnych z Toyoty tutaj przychodzą, nie myjemy. Ktoś pewnie, jak ktoś tutaj na pewno gdzieś mnie ogląda z A S U z Toyoty, to pewnie będzie wiedział, ale Toyota Lexus. Oczywiście to jest e, dokładnie tak samo. Kurde, dla Janusza muszę, kurde, zamówić części do jego Lexa. Cholera jasna, żebym ja nie zapomniał, że on przyjedzie. Ja wiem, że to jeszcze jest czas, ale kurwa, niech zamówię, niech one leżą, cholera jasna, bo później, później będzie problem. Widzicie, odskakuje. Tarcza do wymiany. Pach. Jak taki dźwięk wychodzi? Jak taki dźwięk, czekajcie, muszę ściągnąć tą czapkę, bo mnie swędzi łepetyna. Jeżeli taki dźwięk wychodzi przy skręconych kołach, takie zgrzytanie, takie coś, no to jest wiadomo, ja napiszę to w raporcie, że shock top mount, tak, czyli poduszka amortyzatora. Też to jest, tyle ludzi mi się pytało właśnie, o kurde, tyle e, widzów mi się pytało właśnie o to, bo jeżdżą, e, sprawdzają, wymieniają poduszki, znaczy te wahacze, wymieniają stabilizatory, poduszki od stabilizatorów gumy i dalej puka, dalej dźwięki wychodzą. Ja najczęściej co wymieniam, to właśnie te poduszki od e, amortyzatora. Najczęstsza przyczyna, jeżeli tu jest o e, Toyota e, Corolla C H R K, to jest naj, najczęstsze, co ja wymieniam na przykład.
Tak. No dobra, gra i tańczy. Bierzemy jarzmo. Czekajcie, ja zobaczę, ile tej baterii mi zostało, bo ja tak sobie mówię, nagrywam, nagrywam. Ja wiem, że tam było pięćdziesiąt procent, ale to było pięćdziesiąt procent bardzo dawno. <laughs> Szkoda było urwać tego filma, żeby się nie zapisał mi. Jak widzicie, bateria jeszcze leży. Cholera jasna, nie ma, nie mam kiedy jej założyć do swojego e, żółwia. Czekajcie, ja zobaczę tu e, baterię. dziesięć procent zostało. <laughs> dziesięć procent, także dziękuję wam za odcinek i zapraszam na więcej. Gabriel Auto Clinic.